Zadanie 23. Rodzinna firma stolarska produkuje małe wiatraki ogrodowe. Na podstawie analizy rzeczywistych wpływów i wydatków stwierdzono, że przychód P w złotych z tygodniowej sprzedaży X wiatraków można opisać funkcją P od X to się równa 251 razy X. Koszt K w złotych produkcji X wiatraków w ciągu jednego tygodnia można określić funkcją K od X to się równa x kwadrat plus 21, x plus 170. Zwróćmy uwagę, że to jest funkcja kwadratowa, czyli będziemy musieli wykorzystać wiedzę z zakresu funkcji kwadratowej. Tygodniowo w zakładzie można wyprodukować co najwyżej 150 wiatraków. Oblicz, ile tygodniowo wiatraków należy sprzedać, aby zysk zakładu w ciągu jednego tygodnia był największy. Oblicz ten największy zysk. Zapisz obliczenia. I mamy wskazówkę. Przyjmij, że zysk jest różnicą przychodu oraz kosztów. Bo faktycznie w ekonomii i w praktyce przedsiębiorców jest tak, że to, co jest zyskiem, to jest nic innego jak różnica pomiędzy przychodami a kosztami. I teraz my wiemy, że przychód może być opisany jako 250x. Natomiast koszty to jest x kwadrat dodać 21x plus 170. Więc jeżeli chcemy wyznaczyć faktyczny zysk, to znaczy, że my od liczby 251x musimy odjąć koszty, czyli musimy odjąć x kwadrat, dodać 21x i dodać 170. Wzięłam to całe wyrażenie w nawias, ponieważ ja odejmuję w gruncie rzeczy całe koszty. Cały koszt jest opisany taką liczbą. No więc tutaj teraz po znaku równości mogę ściągnąć nawias, w wyniku czego uzyskuję 250x, odjąć x do potęgi drugiej, dodać 21x, no właśnie, nie dodać, tylko oczywiście będzie to odjąć 21x oraz odjąć 170. Dlaczego? Dlatego, że tutaj przed nawiasem stoi minus, czyli muszę zmienić znaki na przeciwne wszystkim wyrażeniom, które stoją wewnątrz nawiasu. Teraz to wyrażenie, które tutaj uzyskaliśmy, musimy uprościć. Zapiszmy zatem znak równości i uzyskujemy minus x do potęgi drugiej, następnie 251x odjąć 21x, to w rezultacie jest plus 230x, no i minus 170 przepisujemy bez zmian. Tutaj w gruncie rzeczy w tym kroku, możemy to sobie opisać jako krok pierwszy, my wyznaczyliśmy Ten nasz zysk, w zasadzie nie nasz, tylko oczywiście tej firmy. I zwróćmy uwagę, że my tutaj uzyskaliśmy wyrażenie kwadratowe. Przejdziemy teraz powolutku do drugiego kroku. Uzyskaliśmy tutaj wyrażenie kwadratowe, co możemy zapisać w postaci funkcji, bo to jest zysk, więc zapiszmy z od x, to się równa minus x do potęgi drugiej, dodać 230x, odjąć 70. Czyli zapisaliśmy to w postaci funkcji kwadratowej. Musimy pamiętać o tym, że wykresem każdej jednej funkcji kwadratowej jest parabola, która będzie miała ramiona skierowane albo do góry, albo do dołu. Ta będzie miała skierowane do dołu, ponieważ przy x do potęgi drugiej stoi wartość, która jest mniejsza od zera. Czyli możemy tutaj sobie narysować taki przybliżony wykres tej funkcji. Narysowałam tutaj układ współrzędnych i teraz narysujemy sobie wykres. To jest przybliżony wykres. Ja oczywiście nie mam pewności, czy ten wykres faktycznie będzie tak wyglądał. No, może tutaj jednak narysujemy go troszeczkę innym kolorem. Narysujemy na zielono. Ja powiedziałam, że nie mam pewności, czy oby na pewno w ten sposób. Tutaj największą ideą jest to, żebyśmy wykazali, że ramiona są skierowane do dołu. Dlaczego? Dlatego, że po takim poglądowym rysunku, czy na takim poglądowym rysunku my widzimy, że ta funkcja ma najwyższą wartość, a nie ma najniższej. Wartości funkcji, przypominam, my odczytujemy zawsze z tej osi pionowej, czyli jeżeli funkcja kwadratowa ma ramiona skierowane do dołu, to znaczy, że w takiej sytuacji ma wartość największą, ale nie ma najmniejszej. I największa wartość tej funkcji będzie właśnie leżała w tym punkcie, który zaznaczyłam, czyli w wierzchołku paraboli. W treści zadania jesteśmy proszeni o to, aby wyznaczyć największy zysk, czyli w gruncie rzeczy nas interesuje tutaj współrzędna x-owa oraz współrzędna y-owa tego wierzchołka. Przypomnę, że jeżeli chodzi o wierzchołek paraboli, no to mamy tutaj współrzędną x-ową oraz współrzędną y-ową tego punktu i współrzędną x-ową wierzchołka obliczamy ze wzoru minus b dzielone na 2a, gdzie b to jest wartość, która stoi przy x do potęgi pierwszej, natomiast a to jest wartość, która stoi przy niewiadomej do potęgi drugiej, więc możemy teraz podstawić te dane. Uzyskujemy tutaj minus 230 dzielone na 2 razy 1, czyli minus 230 dzielone na 2, co oznacza, że współrzędna x-owa naszego wierzchołka, ona jest równa dokładnie tyle, a no właśnie, tutaj zrobiłam błąd, ponieważ nie 2 razy 1, tylko oczywiście 2 razy minus 1, czyli tutaj uzyskujemy minus 2, czyli współrzędna x-owa tego wierzchołka, ona jest równa dokładnie tyle samo, co 115. I te obliczenia, które tutaj dokonaliśmy, oznaczają, że ta funkcja przyjmuje największą wartość dla argumentu równego 115.
I popatrzmy teraz jeszcze na treść zadania. Tygodniowo w zakładzie można wyprodukować co najwyżej 152 wiatraków. Czyli w tym zakładzie możemy wyprodukować tygodniowo od 0 do 150 wiatraków. To oznacza, że ta liczba, którą tutaj wyznaczyliśmy, mieści się w tym przedziale. Co możemy zapisać w następujący sposób, że x wierzchołkowe należy do przedziału od 0 do 150, jest to przedział prawostronnie zamknięty. I w trzecim kroku możemy wyznaczyć największy zysk. Wiemy, że największy zysk osiągniemy, jeżeli liczba wiatraków będzie równa 115. I możemy to wyznaczyć na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy wyznaczyć współrzędną y wierzchołka. I teraz zapiszmy sobie, że współrzędna y wierzchołka jest liczona ze wzoru minus delta dzielone na 4a, przy czym delta jest opisana wzorem b kwadrat odjąć 4 razy ac. I tutaj musimy pamiętać, żeby to jeszcze wziąć w nawias i całość dalej dzielimy na 4a. Natomiast drugą metodą jest po prostu podstawienie liczby 115 pod x w tym wzorze. I tą drugą metodę teraz wykorzystamy. Czyli zapiszmy, że z od 115 to się równa. I teraz tego minusa przepisuję tak, jak on jest. I zapiszemy 115 do potęgi drugiej. I teraz musimy pamiętać o tym, że wyrażenie minus 115 do potęgi drugiej to nie jest to samo, co takie minus 115 do potęgi drugiej. To są dwa różne wyrażenia. Tym razem w tym miejscu my nie możemy tego minus 115 do potęgi drugiej zapisać w taki sposób, dlatego że x wierzchołkowe jest dodatnie. Natomiast ten minus stoi przed x, stąd też wykorzystujemy tę formę, a nie tę formę. No i następnie dodać 230 razy 115 minus 170 i to już będzie tyle. W kolejnej linijce zapisujemy z od 115 to się równa, minusa przepisujemy i 115 do potęgi drugiej to jest 13 225, natomiast 230 razy 115 to jest 26 450, no i minus 170 przepisujemy bez zmian. Zapiszmy poniżej z od 115 to się równa. No i w momencie, w którym tutaj dokonamy takich obliczeń, czyli mamy minus 13 225 plus 26 450 minus 170, no to my w rezultacie uzyskujemy tutaj 13 055. I ta wartość, którą tutaj uzyskaliśmy, to jest szukany zysk. Z racji tego, że tutaj mówimy o złotówkach, to znaczy, że uzyskaliśmy, czy firma uzyskała przychód w wysokości 13 055 zł. I to już jest nasza odpowiedź. Tutaj moglibyśmy napisać pełnym zdaniem, że zysk uzyskany przez firmę wynosi 13 055 zł.